Dzień dobry, dzień dobry. Znowu plener, znowu park, znowu ja. <laughs> Zapraszam Cię. Rozruszaj swoje mięśnie po spaniu. Zobacz, co nam dzisiaj będzie potrzebne, przydatne do rozruszania. O, przeniosę, bo zimno w szyję od tego. I jak tam? Buty założone? Założone, ubrane. <laughs> Zapraszam. I jedziemy. Uśmiech z taśmy. Od czegoś trzeba zacząć. Zaczniemy od uśmiechu. Zobacz, jakie mam pięknego, piękną towarzyszkę obok, w duecie i noga. I raz. Cofnę się tak, żeby nie było widać. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i kółko piętą. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. No i co? Druga noga. Druga noga w uśmiech. Łokcie szeroko i w dół. I raz, i dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. W końcu wieje wiatr. Siedem, osiem, kółko. A jest tak parno, że nie ma czym oddychać. Nawet meszki już nie fruwają. Siedem, osiem. Rozluźniamy. Mam nadzieję, że ty masz lepszą temperaturę albo warunki klimatyczne. Ojej. Piesek szczeka. Chcę wyjść na dwór. Napnij, napnij. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Uwaga, bark, góra, dół. Rób tak, żeby nie przyblokować barku. Jak czujesz, że jest coś nie tak, nie na siłę. Osiem. Pociągnij bok. Noga, noga. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i kółka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Zmieniamy. I druga łapa. Napięcie, napięcie. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Góra, hop. I znowu słuchaj, czy nie przyblokujesz barku. Cztery, czy możesz to robić? Pięć, sześć, siedem, osiem. Zostań, noga do boku i raz, i dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Puszczamy. Taśma przed sobą, kolano, góra, kolano, góra. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i skosy. Dociągnij, dociągnij. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Luźno barki tył, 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 tył i do przodu. Raz, dwa, trzy, Cztery. Mamy? Mamy. I znowu taśma uśmiech. Trzymasz łokcie szeroko. Dociągnij nogę, stań na jednej nodze, utrzymaj równowagę. Hop, dół, dół. Druga tura. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Palce od nóg. Napnij, napnij. Czujesz z tyłu, jak pracuje łydka? Pięć, sześć. Mam nadzieję, że czujesz i puść. I druga noga. Hop i znowu góra, dół i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Stopa. Point, flex, point, flex. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Powrót. Taśma. Łapa. Trzymasz, bark, za, bark wisiał, ściągnij. Napnij, napnij, napnij. Cztery, trzy, dwa, jeden. Zmień. Bark i tył. Tył, tył, tył. Napięcie, napięcie, napięcie. Ok. I na szerokość własnych ud, barki tył, wypchnij klatkę, wypchnij klatkę. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Zostań w dole. Na jedną, na drugą. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Pochyl. Myk. I taśma. Napnij, napnij, napnij. Cztery, trzy, dwa, jeden. Powrót. Uwaga, klatka przód, klatka tył, przód, tył, przód, tył. Pięć, sześć, siedem, osiem i wracamy. Trzymaj bark, duże koło i raz, i dwa, trzy. Robisz wszystko do granicy bólu. Jak bark blokuje, boli, nie na siłę. I druga łapka to samo. I hop. I raz, i dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Ściągnij. Możemy taśmę odłożyć, nie będzie potrzebna. Mamy haczyk na klacie i głowa w jedną, głowa w drugą. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. I tylko napięcie. Napnij, napnij. Trzy, cztery, Pięć, sześć, siedem, osiem. Kolano, kolano. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. Puszczamy, rozluźniamy, rozluźniamy i znowu stajemy na jednej nodze, jedna łapa wyżej, druga niżej. Hop, hop. Staraj się wytrzymać. Jak nie możesz, stań do, plecami do drzewa, do tego, co masz pod ręką. Może drzwi, może ściana, nie wiem. I raz, i dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Łapki za potylicę i tylko napnij plecy, napnij plecy. Trzy. Cały grzbiet spina, szyja, aż do kości ogonowej. Sześć, siedem, osiem. No i powoli wdech i wydech. Wdech, pamiętaj o piciu wody i wydech. Jeszcze. I wydech. Zepnij, łapki skrzyżuj, pociągnij, pięty góra, pięty góra, cztery, trzy, dwa, jeden. Zmień łapy i raz, dwa, trzy, cztery. Puszczamy luźno, luźno, luźno. Mamy jeden bark dopchnij, drugi bark dopchnij, trzy, cztery, pięć, sześć. Głowa, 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 głowa. Tył, tył, tył i przód. Cztery, trzy, dwa, jeden. Rozluźniamy. I zostały nam jeszcze łapy dla osób komputerowych albo z problemami z ruchomością w stawach łapek. I hop, i hop. Uwielbiam to ćwiczenie. Aż daje dużą ulgę dla rąk, nawet jak ćwiczymy po samych ćwiczeniach. Paluszki, paluszki i hop, i hop. Palce sprężynują, czujemy, jak pracują, napinają, a przy okazji spinasz co? Plecy, kaptur, wał kaptura i jest twój, popracował. Ściągnęłyśmy wszystko. Mam nadzieję, że się rozruszałaś, że energia poszła, uśmiech jest na twarzy, nie tylko na taśmie. Miłego dnia Ci życzę, zapraszam do kontaktu i wierzę, że jeszcze poćwiczymy razem. Do zobaczenia.